Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego wyzwania sto dzieciaczków. Zobaczcie, jesteśmy już na porodzie, bo włączyłam grę i od razu był poród. Mm, także lecimy tutaj, wszyscy pojechali sobie do mm, żłobka, czy tam przedszkola. E, no i słuchajcie, rodzimy. Mm-hmm, zobaczymy, co tu nam się urodzi. Kurczę, ja nawet e, nie pomyślałam nad imionami, nie przygotowałam żadnych imion, więc e, ojej, A, B, C. Teraz będą imiona na C. A, kurczę, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jakie może być e, <laughs> imię na C. Ciekawe, co, co się w ogóle urodzi. E, czy chłopiec, czy dziewczynka? Ja już tutaj wyciągnę e, moją karteczkę, troszkę wam poszeleszczę, zobaczymy. E, chłopiec, słuchajcie, była tak, Cecylia, e, była Cecylia, Czarek i Czesław. Ho, ho, kurczę. E, więc był tak, e, Czarek i Czesław. Mm, no dobra, także tak, może... Mm, hmm. Kurczę, <laughs> czekajcie, niech ja się zastanowię. Mm, Okej, może Czarek był, e, może Cyprian albo Cecyl, Cecyl, okej. Okay. Drugi chłopiec to będzie Cyp, Cyp, R, I, An, o, Cyprian. Okej, niech będzie, bo Czesław był, mm, wszystkie takie raczej znane były, także. E, okej. I co, dwójeczka dzieci? Tak, jest. I jest nas osiem osób w domu, także bardzo się cieszę. No dobra, e, Cecyl i Cyprian. Przepraszam Was, że tak się troszkę zamotałam, ale z, kurczę, no nie przygotowałam sobie tych imion, także <laughs> mam nadzieję, że te Wam się podobają. No i co, lecimy do domku z naszymi nowymi chłopakami. <laughs>
Yabasani.
Okej, jesteśmy w domku. Słuchajcie, takie małe ogłoszenia parafialne. Ponieważ dostałam sporo komentarzy i chciałabym na nie odpowiedzieć, bo bardzo ciekawe komentarze, bardzo się cieszę, że tak aktywnie mi odpisujecie w komentarzach na moje zapytania i propozycje. Bardzo się cieszę, że <laughs> informacja o... Ojejku, a tu nie znikają drzwi, że informacja o, o tej zniżce na Simsy się przydała, także jeszcze nadal trwa chyba przez pięć dni, czy coś takiego, nie jestem pewna. Um, No teraz chyba, jak widzicie ten odcinek, to już chyba tylko trzy dni, także no, no nie wiem, musicie, musicie pilnować tego. <laughs> Najlepiej jak najszybciej. E, polecam zakupić. Okej. E, kolejne pytanie, to znaczy komentarz, e, był e, w związku z pokazaniem mojej twarzy, jak wyglądam. E, rozumiem, że bardzo, bardzo Was to ciekawi. Ja też na pewno byłabym bardzo ciekawa e, i zawsze jestem ciekawa, e, jak wygląda, e, kim jest e, osoba, która nagrywa, którą oglądam.
Ale powiem Wam, że na razie bardzo cenię sobie życie prywatne i pracuję, więc wiecie, normalnie na etacie w firmie, więc no niestety nie pokażę, znaczy tak, nie mówię, że nigdy, nigdy nie mów nigdy, ale mm, nie mówię, że nigdy nie pokażę twarzy, ale na pewno nie będzie to w najbliższym czasie, ani na pięćset subskrypcji, ani na tysiąc subskrypcji. Jeżeli kiedykolwiek miałabym pokazać twarz, to YouTube musiałby się stać moją pracą, czyli wiecie, no mm, macie taką mniej więcej odpowiedź, <laughs> na ile, wiecie, subskrybentów i wyświetleń, wiecie, można zarabiać na YouTubie na tyle, ile, wiecie, daje mi moja normalna praca, więc może wtedy, może wtedy bym pokazała twarz i wiecie, już takie social media i tak dalej, ale na razie, na razie dopóki, wiecie, pracuję i mam życie prywatne, no to niestety na razie, no na razie nie pokażę twarzy, także nie obiecuję, że tak się stanie na pewno, ale jeżeli byłoby tak, że YouTube mógłby stać się moją pracą na co dzień, no to wtedy, to, to, to może wtedy, ale, ale <laughs> tak to na razie, na razie nie. Na razie początek będzie trochę takich, wiecie, ogłoszeń parafialnych, <laughs> także wybaczcie. To jest właśnie w związku z tym pokazywaniem się na YouTubie i dziękuję bardzo za, <laughs> za bo tutaj życzę mi sukcesów na YouTubie. Dziękuję, jak będą, no to wtedy może coś tam, wiecie, <laughs> zobaczycie, jak wyglądam, ale na, na razie niestety, no, no niestety nie. <laughs> Także tak. No i tutaj widzę, że dwie osoby zgadły, jaką serię planuję. <laughs> Także te osoby dwie mogą się domyślać. Bardzo stałe moje aktywne komentatorki. Wysyłam Wam gorące buziaczki. <laughs> No i tutaj było zapytanie, czemu wybieram dla dzieci małych cały czas tą samą cechę, czyli tą, wiecie, niezależny, ponieważ wiecie, no ja sobie tu podniosłam poprzeczkę, bo chciałam, żeby wszystkie dzieci zdobywały umiejętności na piąty poziom, a nie na trzeci. No i ja tą cechą po prostu sobie ułatwiam, bo i tak sobie troszkę utrudniłam te wyzwanie. Sami wiecie, że od początku zresztą przeczytajcie cechy, przeczytajcie zasady, jakie, wiecie, obowiązują u mnie. W tym wyzwaniu są w opisie, także zapraszam Was do opisu, jeżeli kogoś to interesuje. <laughs> I kochani, ja rzadko to robię, ale zapraszam Was może do subskrypcji mojego kanału, bo wiem, że dużo osób jeszcze... Ojejku, przepraszam Was, karetka. <laughs> Nie, niezbyt dobry moment na promowanie siebie, ale dobra. <laughs> Do subskrypcji, jeżeli ktoś chce być na bieżąco, bo będzie bardzo mi miło, jak wiecie, tutaj zostaną takie stałe osóbki. I tutaj jeszcze na dole był komentarz, że nie dostał ktoś powiadomienia, także zapraszam również jak i do subskrypcji, jak i również do kliknięcia tego dzwoneczka, bo wtedy chyba pojawiają się powiadomienia. Także to, to tyle chyba ode mnie <laughs> z takich ogłoszeń parafialnych. I co? No przechodzimy chyba już do rozgrywki. Tutaj widzę, że ktoś potrzebuje ewidentnie, o, dowiedz się, w czym tkwi problem, a gdzie jest super skuteczna opieka. <laughs> Chyba już zaraz będzie, bo już mamy dziewiąty poziom. Także myślę, że a, już niedługo, niedługo. <laughs> Okej, bo musimy iść troszkę się też ogrodem zająć. No i dzieciakami, ale może tak, może najpierw zerknijmy, co tutaj się dzieje u dzieciaków. Może zapraszam do skorzystania troszkę z brudnych nocniczków, no ale no niestety tak wyszło. Także zapraszam Was, chłopaki. Mm, dziewczyny głodne. Ojejku, przecież ja dopiero co karmiłam przed <laughs> wyjściem do tego szpitala. No a tu widać jednak nic to nie dało. <laughs> Okej, ile tego jest? Dwa. No dobra, to im wyjmę coś takiego. Weź porcję, weź porcję i ty również weź porcję, proszę bardzo. Dziewczyny głodne, także niech wstają jeść. O, ja już im tu pousuwam. Zajmiemy się trochę dziewczynami. Okej, idź przebierz tą pieluszkę i troszkę bym cię wysłała. Tutaj wszystko w porządku chyba na razie, co? No okej. Także wysłałabym cię może jeszcze na chwilkę tutaj do tego ogrodu, żeby znowu nam tu, wiecie, <laughs> nie było tak, że coś umarło. Ewoluuj, okej. Okay. Kurczę, nie można podlać, ani nic takiego, ani odchwaszczyć. Um, no dobra. O, jest, podlej teren. <laughs> No i co? Sprzedaj może wszystko. Sprzedaj, sprzedamy, bo wiecie, trochę kasy nam się przyda. Sprzedaj wszystko, sprzedaj wszystko. Tego nie możemy podlać. Mhm, nie możemy, no dobra. Dobra, to posprzedawaj tutaj wszystko. Okej, mam nadzieję, że sobie poradzisz. <laughs> Okej, chłopaki jak tam? Też są głodni, także też się poczęstują tutaj. O, proszę. Tymi tostami. Ojej, a ktoś tu nie wstał. A dlaczego dziewczynka nie wstała? A ty gdzie jesteś? Aha, ty tutaj, okej. <laughs> E, także tak. E, kurczę, czekajcie, ja zobaczę, ile jeszcze dni do urodzin. Ojejku. Kurczę, no słabo nam idzie, wiecie co? Jakoś nie mogę się ogarnąć. Mm. Hmm. Wyobraźnia na pierwszym poziomie, masakra. Chyba musimy ćwiczyć naprawdę wyobraźnię na poważnie. Bo kurczę, no nie jest ciekawie z tą wyobraźnią. Tutaj widzę, że na czwartym poziomie, ale mamy jeszcze do niedzieli czas. No i dziewczyny, i dziewczyny też muszą trochę wziąć się w garść i uczyć, bo ciężko jest, ciężko. Okej, widzę, że tak, ty zjadłaś, to może też sobie skorzystaj. Ty też skorzystaj, proszę. O, gdzie niesiecie to? Dobra, ja to schowam z powrotem. Dobra, gdzie to niesiesz tak daleko? Gdzie? <laughs> Okej. Dobra, ja to wyrzucę, ciach. Jak ty sobie radzisz? Aha, widzę, że tutaj ogarnęłaś. Także bardzo mnie to cieszy. To chodź może troszkę się zdrzemnij, dopóki tam dzieciaki jeszcze... O, tu widzę, że pieluszkę trzeba zmienić, także zmień. I śpij troszeczkę, może uda ci się zdrzemnąć.
E, ty zjadłaś, także chodź skorzystaj z nocniczka, okej. Mhm. Skorzystaj z nocniczka, a później się baw. Tutaj. Ty również się baw tutaj, proszę. No a ty też będziesz się bawić, proszę bardzo. Także dziewczyny mają zajęcie. Chłopaki na pewno jak zjedzą, będą się bawić tymi zabawkami, bo wyobraźnia koniecznie, koniecznie. Ok, i ty również wyobraźnia, także zapraszam. O, proszę bardzo. Ja to wyrzucę, oczywiście tu już pełen kosz. Kurczę, chyba muszę kupić ten jednak, um, <laughs> wiecie, ten co niby zwraca pieniądze, a jednak nie zwraca. Ok, śpisz sobie bardzo dobrze. Maluchy, bawicie się super, ale te kibelki brudne, kurczę, no nic. Trudno. Także mam nadzieję, że odpowiedziałam na wszystkie um, nurtujące Was pytania. <laughs> um, Okej, co się dzieje? Smutna? Ojejku, A T H, poznaj rodzeństwo. No nic, trudno. Trudno, nie zauważyłam. O, drugi poziom, super. O, przyszłaś, dzięki <laughs> za pomoc. Okej, widzę, że już się nabawiłeś. Chyba nie, bo wyjmę ci kolejną zabaweczkę. Nie ma tak szybko rezygnowania, proszę. Nie, nie poznawaj rodzeństwa, nie, chodź. <laughs> Ojejku, baw się, baw. Okej, ty, ty się nadal bawisz. Trzeci poziom, super. Dziewczyny tutaj trochę ogarniają. Ale chłopaki koniecznie muszą, muszą się bawić. Okej. Ty już skończyłeś? No to jeszcze ci coś wyjmę. Jeszcze się pobaw troszkę tym stworkiem może. Proszę, baw się. Dobra, mama, musisz wstać niestety. Wiem, że się nie dospałaś do końca, no ale taki los mam. <laughs> Nakarm piersią, nakarm piersią i może um, przytul, um, kołysz. Tutaj też przytul i może gawosz. O, takie masz zadania. Co ja ci tu przypięłam? Rozpalić ognisko. Ojejku, no dobra, to później zobaczymy. Dobra, chłopaki jeszcze się bawią. To mnie cieszy, to mnie cieszy. Są kurczę trochę zmęczeni, ale jeszcze trochę im tu jednak dam do zabawy. Aha, tu już nie ma klocuszków. No dobra, trudno. <laughs> Okej, tu jest... Kurczę, na trzecim poziomie dopiero. Musisz trochę nadgonić, bo brat już ma tutaj czwarte poziomy. Hmm. Okej. Dobra, jak tam dziewczynki? Jak się czujecie? Spać trochę. No dobra, także kładź się spać. Mm, ty jeszcze chwilę możesz się pobawić, także zapraszam. O. Okej, później też spać tu na przykład. Ty to w ogóle spać, także ty to w ogóle się położysz. <laughs> No jeszcze jeden kibelek posprząta nam tam. O, jest, idzie. Z parasolką nawet. <laughs> Okej. No dobra. Chłopaki, dajecie radę jeszcze? Dajecie, dobra. Ty jak skończysz, to już dobra, nie będę cię męczyć, tylko położysz się spać. Mama? Aha, mama ogarnęła. To może niech ktoś ugotuje. Mm.
Mhm, może jajecznicę wiejską. O, to jest zawsze dobre. E, ty też, o, ty już. Hmm. No dobra, to weź jeszcze tutaj chwilkę chociaż. Pobaw się czymkolwiek, żeby zdobyć może ten czwarty poziom, bo jesteś troszkę mniej zmęczony niż brat, także o, zdobądź ten czwarty i jeszcze, o, nie, bo chyba teraz układasz, co? A nie, kształty, dobrze. No, czwarty poziom wbij. Ojejku, ale rozgniewany, kurczę, i nie zdobył tego czwartego, kurczę. No dobra, to kładź się spać już, kładź. Kładź, o, czwarty poziom, super. <laughs> Okej, znowu maluchy płaczą, ojejku. E, ona schowała tą jajecznicę nam? Czekajcie. Ja zobaczę, poczekajcie. Musiałam łyknąć, bo mi, kurczę, <laughs> już cierpnie w gardle. Okej, schowała jajecznicę, dobrze. Um, zmień pieluszkę. A tutaj co się dzieje? Przytul um, kołysz, nie wiem dlaczego. Zobacz, w czym tkwi problem.
Oh,
Hmm? O, chyba już, chyba o to chodziło. Okej. Dobra, maluchy już e, śpią. Ty też już kładź się spać, bo już jesteś mega zmęczona. Um, dobra. To trochę zabawa. No może pooglądać sobie trochę telewizji. Tak dla rozluźnienia. No i już widzę, że tutaj... Okej, dobra. No już. Dobrze się czuję, to daruj sobie. A może słuchaj, zaszłabyś już w ciążę kolejną? <laughs> Co ty na to? To wybieramy się, słuchajcie, na tą parcelę, gdzie powprowadzałam nowych ludzi. Poznamy ich, znaczy ludzi, no wiecie, facetów. Poznamy ich i ojejku, to się zepsuło. Napraw. Poznamy ich i, i zajdziemy z jednym w ciążę, bo już najwyższa pora. Także lecimy. Okej, jesteśmy. Troszkę się tutaj zaprzyjaźniam z tymi chłopakami. E, to są losowi simowie z... <laughs> losowi simowie z po prostu galerii. Mm, wiecie, tym robiłam tym, tą kosteczką i są wylosowani, także <laughs> są dziwni troszkę i w ogóle, ale to nic, to, to o to chodzi. <laughs> Okej, i jeszcze ty chyba mi zostałeś, także okej. Założę taką, wiecie, sukieneczkę, żeby, wiecie, ładnie wyglądać. <laughs> I, i tutaj, wiecie, robi wrażenie, no, na chłopakach, także tak.
So.
Okej, i to chyba wszyscy, tak? Mm, no dobra, także <laughs> z irokezem, wow. E, także wracamy, to jest gdzieś, e, kto to idzie? Marcin Kulka, nastolatek. Mm, o, patrzcie, to jest tu koło naszego domu pierwszego, pamiętacie to? Tutaj zaczynaliśmy, najpierw ten domek był taki malutki, ojejku.
Ach, wspomnienia wracają, naprawdę. <laughs> Patrzcie, jeszcze szklarnia pusta taka. O, tutaj coś leży, ale nie możemy tego podnieść. Okej. No dobra, to wracamy do domku z jednym y, z chłopaków. Także, aha, no dobra, no to się jednak oddalę. Okej, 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 no. Mm. Okej, także to jest w New Christ koło tej naszej starej, starego domku. <laughs> O, tutaj właśnie, tutaj jest twój sim. Okej, e, dzieciaki są w żłobku i przedszkolach, także wróćmy sobie do domu. E, Windenburg, tutaj mieszkamy, tu. <laughs> Okej, i zabierzemy ze sobą jednego pana. Mm. Tego którego? Może tego, y, o, Jakub Piesz, tego z Irokezem na pierwszy ogień. <laughs> Także lecimy do domku. Czekajcie, ja sobie podłączę tylko, o, pod ładowarkę, bo już troszkę nam y, tutaj widzę, że mi już miga bateria. Już nie będę ucinała, bo to w miarę szybko się ładuje, także myślę, że, y, że już powinno się załadować. Powinno, halo. <laughs> O, okej. Okay. Także wracamy. O, cechy parceli macie. Y, Okej. Czekajcie, ja teraz zatrzymam, bo muszę tutaj trochę ogarnąć, co tu się dzieje. E, co robią dzieciaki? Aha, czyli powinny spać. Ty wyspałeś się, super, także chodź tutaj. Ty, hmm, w miarę tak nie jest źle, także chodź też sobie tutaj baw się. Ty też możesz się bawić, proszę. I ty, aha, siusiu i jeść, dobrze, także już ci tutaj wyciągam coś do jedzenia. Mm. Może jedną porcję jakąś, o, jedz to. I myślę, że dzieci mają zajęcie małe. Okej, dobra, rozmawiaj z nim, bo chciałabym, żebyście podeszli sobie tam do domu, do twojego pokoju pięknego. Mam nadzieję, że nie będzie tu pożaru. <laughs> Znowu. Nie, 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 nie truchtem. Rozmawiaj tutaj, o, okej. Może na razie nie zapalę, wiecie, tu i tak jest romantyczny nastrój dzięki temu, także może na razie nie. <laughs> Okej, o, patrzcie, było, entuzjazmuj się. Dyskutuj o istnieniu wampirów. Wow! No, to jest nowa, nowa rzecz. Oczaruj. Wiem, że tam pieluszkę trzeba zmienić, ale to jeszcze chwileczkę. Okej. Nie wiem, czy wy w ogóle... Zapytaj o zawód.
Ashkua.
Nie wiem, czy wy w ogóle słyszycie grę, bo ja bardzo cichutko słyszę. Nie wiem dlaczego. Czy, czy to też będzie na nagraniu słychać, czy, czy to tylko u mnie coś tutaj nie gra?
Hakyoin Lumla? Nibaya. Luna.
Wyznaj zauroczenie, tutaj coś, coś, coś.
Muma Zarba.
Mm, romantyczne. Obejmij. Może włączymy jednak ten romantyczny sandałowiec. Kurczę, mam nadzieję, że tu się nie podpali wszystko. Bo tutaj świeczka, tu świeczka. Mm. <laughs> Okej. Okay. Są flirciarscy, także pierwszy pocałunek. Taki trochę zwariowany, ale wiecie, wylosowany, taki się wylosował, to, to, to chciałam, żeby byli różni.
Whiffa.
Wręcz róże. No, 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 tak, tak, tak.
Dumbelawa Sus.
Hi, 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 ha, ha, ha.
Dumba.
Jeszcze nie możemy. Nie, bara, bara.
A czemu Barbara? Aha, nie możemy. Słuchajcie, bo jest nas ósemka. O, patrzcie, Vlad. Z Wladem chcę mieć. Z Wladem. Uprzejme zapoznanie, szybko. <laughs> Wiem, że Vlad nie lubi na początku simów, więc może nas polubi.
Cool.
Hej. Jest! Polubi. Samotnik zły. Ojej, Vlad. A, przyznaj się do strachu przed wampirami. Powiedz, że się trochę boisz wampirów.
Bana Shuna.
Nie bój się, nie ma czego się bać. Ja jestem w postaci normalnej.
Flish? Ando.
<laughs> um, opowiedz dowcip o wampirach. Ale Vlad, słuchajcie, z Wladem też na pewno będę chciała.
Sarp Samzo.
Pochwal humor, znaczy pochwal, e, Boże, pochwal szczerze.
Quink. Quink.
<laughs> Czekajcie, ja zobaczę jak tutaj e, dzieciaki, czy wszystko ok. Widzę, że chyba dobrze. Czemu ty e, stoisz? Ty jesteś głodny. Mm, kurczę, no nic, także musimy czekać. Ojejku, teraz wiecie co, długo nie będzie. E, nie będzie mm, dzieci nowych w takim razie, kurczę, a ja się pozapoznawałam z tymi facetami. No dobra, w takim razie... Mm, co robi kulturalny wampir, gdy ktoś go zdenerwuje? Gryzie się w język. <laughs> Ojejku, poproszę o przemianę. Nie, nie, ojej. E, możesz się pożegnać jakoś ze wszystkimi? Wyślij do domu już, nie chcę, nie chcę go. <laughs> Ojejku, bo nie chcę, żeby on mnie przemienił.
Dag dag.
Okej, dzięki. Ja go też wyproś, wyślij do domu. Kurczę, no nie możemy Barbara zrobić. E, dobra, gotuj coś. Mm, może, może, może coś spaghetti na przykład, o. Dobra, dzieciaki, bo widzę, że tutaj jakiś głód jest. <laughs> Czekajcie, to wyrzucę. E, głód się pojawił tutaj w dzieciakach naszych. Także tak, ty gotujesz, a tutaj potrzeba zmienić pieluchę, koniecznie. Później skorzystać. Nie wiem, czy ona tam zrobi wszystko to, co jej każe po kolei, no ale <clears throat> trudno. <laughs> Miejmy nadzieję, że tak. Mm, dobra. E, to teraz czekam, aż zjedzą. Ojejku, oba maluchy płaczą. Ten chyba nawet będzie głodny. Także tutaj chyba zrobimy nakarm piersią. Okej. Dobra, e, odłóż na razie to gotowanie. Zostawiłaś na gazie ekstra. E, nakarm piersią. Dobra, czekajcie, ja muszę trochę tu ogarnąć. E, otwórz. No i wyjmij na przykład um, to, rybę z frytkami. E, wstań, weź sobie porcję. Ty przestań się bawić i też weź sobie porcję. Ty zjadłaś, e, nie, nie poznawaj rodzeństwa, tylko połóż się spać, bo jesteś troszkę zmęczona. Ty potrzebujesz jeść, także weź sobie porcję. Ty strasznie długo jesz. Czy ty w ogóle skończysz jeść? Gdzie ty to niesiesz? Okej. Dobra, wszyscy sobie wzięli ci, co mieli. Także chowam to z powrotem. To wyrzucam. Yy, gdzie ty to niesiesz?
O, wow. Aż tutaj? Okej, ale to jest chyba cała porcja. No nie wiem, dobra, schowam do lodówki na wszelki wypadek. Mm, dobra. Mm, i teraz chodź, baw się ty. Ale co się dzieje? O, śpi tutaj w takim razie. Na tym łóżeczku, to nie ma znaczenia. Gdzie idziesz? Ej, no zobacz, ile masz, kurczę. <laughs> Skorzystaj, tu masz, kontynuuj gotowanie. Kurczę, dziewczyno, masz tyle do roboty. A ty idziesz grać w szachy. Masakra. O nie, poznał, ojejku, poznał rodzeństwo. No nic, trudno. <laughs> Czekajcie. Mm, to wyrzucam też i to wyrzucam. Czekajcie, muszę trochę ogarnąć, bo naprawdę, co tu się dzieje, to masakra. <laughs> Okej, badaj kształty. E, dobra, kochani, to... E, albo nie, dobra, już dogram tutaj, czekajcie, ja tylko im poklikam. O, super. Mm, tak, ty śpisz dobrze. Ty zjadłaś, to siadaj tutaj. O, proszę, bawcie się. Okej, czy każdy ma zajęcie? Każdy ma zajęcie, super, cieszę się. Czy ty, to, to aha, jesz, dobra. <laughs> To bo muszę trochę ogarnąć, bo widzę, że ciężko, ciężko ci idzie. E, chciałam zagrać jeszcze, e, sprzątnij. Chciałam zagrać jeszcze kolejny dzień, ale chyba na razie darujemy sobie. E, na razie ogarniemy tutaj to, co jest. <laughs> Okej, poglądaj chwilę telewizję, dopóki, mm, wiesz, jeszcze nie jesteś tak mega, mega zmęczona. Może chociaż chwilę tą zabawę. E, może oglądaj kanał jakiś e, romanse. O, myślę, że to jest fajne. Okej, a później kładź się spać. Mm. No dobra, dobra, dzieciaki tutaj ogarniają, także cieszę się. Niech się kładą później spać. Ty higiena. Trzeba będzie cię wykąpać. Mhm. No dobra, ale to chyba jutro, bo mama na razie niech, um, niech sobie odpocznie, bo jest bardzo, bardzo zmęczona. Także ty się będziesz bawił później tym. Możesz trochę pośmierdzieć, <laughs> nic ci się nie stanie. Mama, ktoś tu płacze. E, dowiedz się, w czym tkwi problem. Wyłącz już.
Aranoy.
No dobra, aha, tutaj pieluszka, tutaj przytul, kołysz i może gawosz. O. Dobra, czekajcie, na czym ja tu skończyłam? Na, na, na ciebie, tak? Dobra, ty śpisz. Dobrze, to jeszcze śpi. Mm, ty też troszkę zmęczona, możesz sobie skorzystać i położyć się spać, proszę. Ty również zmęczona, także połóż się spać. Okej, dobra, jak tam wam idzie? Chyba dobrze. Także może na razie się położysz. Bo trzeba będzie jeszcze tego malucha... Okej, bardzo się przyjaźnią. E, trzeba będzie tego malucha jeszcze wykąpać. Chłopaki, widzę, cisną ostro. <laughs> Okej, ty też musisz skorzystać, ale to może zaraz. To może ty jeszcze skorzystasz przed pójściem spać? O, co ty na to? Myślę, że to będzie dobry pomysł. Mm.
Dobra, i ty też będziesz korzystał. Okej, wkrótce urodziny, super. I higiena, ale higiena to później, jak już mama się wyśpi. Okej, kochani, ja już kończę, bo nagrywam chyba ponad dwadzieścia minut, także e, myślę, że wystarczy. Kurczę, <laughs> wczoraj w trójce jeden dzień zagrałam, tutaj też tylko jeden dzień, no cóż, <laughs> ale widzicie, sporo się dzieje przez ten jeden dzień. Mm, mi się fajnie gra, mam nadzieję, że Wam się fajnie ogląda. Piszcie mi oczywiście w komentarzach i jeszcze raz zapraszam do subskrypcji. Wysyłam Wam gorące buziaczki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, kochani!